Cześć, Maciej Michalik, Profi Fitness School. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o plyometrii, czyli o systemie poprawnego nauczania, lądowania oraz skakania w tej konkretnej kolejności. Jest to system, który bazuje na sposobie skoków obunóż, jednonóż, formach skoków wertykalnych, jak i horyzontalnych, a także wokół obrotu własnej osi ciała. Istotą programowania plyometrii jest skrócenie czasu kontaktu z podłożem, czyli jak najszybszemu odbiciu się od podłogi po wylądowaniu. Aby do tego doszło i abyśmy mogli rozwijać naszych zawodników w takiej formie, aby byli coraz bardziej reaktywni, na samym początku musimy zacząć od odpowiedniej metodyki, czyli nauki lądowania z podłoża, obunóż, jednonóż, gdzie później przechodzimy do lądowań z jakiegoś obiektu, dopiero później stosujemy w różnych fazach różne formy przeróżnych skoków, coraz trudniejszych i trudniejszych. I tak jak w treningu siłowym dążymy do zmniejszenia dysbalansu siłowego, gdzie stosujemy ćwiczenia unilateralne, jednostronne, czy to na kończyny górne, czy na kończyny dolne, lub staramy się zmniejszyć dysbalans mięśniowy pomiędzy górą ciała a dołem, tak samo tu w plyometrii również powinniśmy stosować ćwiczenia zarówno obunóż i przechodzić do coraz trudniejszych form pracy jednonóż. Faza 0, czyli wstęp do lądowania, gdzie uczymy się jak najlepszej absorpcji siły z podłogi po wylądowaniu. Czy to na samym początku, na podłożu płaskim, obunóż bądź jednonóż i kolejny etap przechodzimy do lądowań z jakiegoś podwyższenia i możemy stosować tutaj coraz wyższe podwyższenie. Ideą jest tutaj, aby po wylądowaniu zostać w tym samym miejscu, bez żadnego przemieszczania się do boku czy do tyłu i koncentrować się na tym, aby nie lądować na pięcie, a lądować na śródstopiu lub przodostopiu. Faza pierwsza. Nauka plyometrii. Kiedy mamy opanowane już lądowanie, przechodzimy do nauki skakania. Skoki zaczynamy obunóż i lądujemy obunóż. Staramy się wskakiwać na jakiś obiekt, niezbyt wysoki, w zależności od zaawansowania sportowca i jego wieku. Zaczynamy od niskich obiektów, 20-30 cm, a następnie przechodzimy do coraz wyższych. Ideą jest tutaj tak samo jak w poprzednich elementach, czyli dobre wylądowanie, obunóż, bez jakiegokolwiek przemieszczania się do przodu, do tyłu bądź na bok.
Faza druga, rozwój plyometrii. Kolejny element w nauce poprawnego skakania jest cykliczność i rozwój skakania. Czyli po poprzednich ćwiczeniach, gdzie zależało nam na wskoku obunóż bądź jednonóż na obiekt, zatrzymaniu się i zejściu, tak tutaj kontynuujemy dane skakanie. Wysokość obiektu, nad którym przeskakujemy, nie ma większego znaczenia, czyli zaczynamy naprawdę na niewysokich przeszkodach, bądź możemy to robić również bez jakiejkolwiek przeszkody. Istotą jest tutaj wyskok, poprawne zatrzymanie i kolejny wyskok. Nie staramy się tutaj zbyt szybko skakać po odbiciu, ani nie staramy się zbyt długo czekać w danej pozycji. Najważniejszą istotą jest tu cykliczność i wykonanie w poprawnej technice, bez jakichkolwiek wychyleń danej ilości skoków. Faza trzecia, realizacja. W tym etapie dążymy już do nauki krótkiego kontaktu z podłożem, aczkolwiek występuje pewien element przeskoku, gdzie po przeskoczeniu nad jakimś obiektem, bądź po prostu po przeskoczeniu na płaskim podłożu, dochodzi do momentu lekkiego przeskoku i po którym kolejno występują następujące przeskoki. Istotą tej fazy jest już nauka krótkiego kontaktu z podłożem, czyli dążymy do tego, aby jak najkrócej być na podłodze. Faza czwarta, realizacja. I tu w tym etapie następuje już konkretny etap plyometrii, czyli dążymy do tego, aby mieć jak najkrótszy kontakt z podłożem po wykonywaniu konkretnych skoków. Nie staramy się tutaj skakać bardzo wysoko, bo to zaburzy nam na pewno czas kontaktu z podłożem. Na samym początku staramy się skakać dosyć średnio, ale utrzymujemy sztywność kończyn dolnych i jak najkrótszy czas kontaktu z podłożem. Im jesteśmy bardziej doświadczeni i jesteśmy w stanie te ćwiczenia wykonywać w poprawnej technice, tym możemy dążyć do tego, aby skoki były coraz wyższe i wyższe. Podsumowując, plyometria to jeden z najprostszych sposobów, ale jednocześnie jeden z najbardziej wymagających sposobów rozwoju siły kończyn dolnych oraz mocy zawodników. Należy zwrócić uwagę, że możemy wykonywać ją praktycznie wszędzie. Na sali gimnastycznej, w klubie fitness, czy też na świeżym powietrzu. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Maciej Michalik, Profi Fitness.